Dzień dobry, cześć, dzień dobry.
Dobry, dzień dobry, witam.
Cześć, cześć, cześć. Zapinaj pasy, a ja tutaj wam pokażę, zobaczcie. Moje życie z Hashimoto i SIBO. Tak wygląda osobista historia, rzetelna wiedza i sprawdzone porady.
Tak jest.
Katarzyna Dziurska, która siedzi pięknie na moim fotelu. Przechodzimy w takim razie do tej rozmowy. Niestety prowadząc nie będę mogła czytać. Musimy polegać na tym...
Przeczytałam.
Tak, ty musiałaś ją przeczytać, <laughs> dokładnie. Jedziemy, gotowa?
Tak, tak, jasne.
Zapięte wszystko? To super. Dobra, to jedziemy. Kasiu, na co dzień jesteś trenerką fitnessu. Osobą, która dobrze zna ludzkie ciało, wie, czego ono potrzebuje, żeby być zdrowym.
Tak.
Powiedz mi, bo Hashimoto to jest taka choroba, która mam wrażenie dotyka coraz więcej Polek. Taka duża grupa, gdzie się nie obejrzę, to co chwilę słyszę, że któraś z koleżanek ma Hashimoto.
Tak.
Jak tę chorobę się zauważa? Jak ty, znając swoje ciało, zauważyłeś, że coś z nim jest nie tak?
Ja tak naprawdę myślałam właśnie, że znam swoje ciało, że nic mnie już nie zaskoczy, że mogę z nim zrobić wszystko. I raptownie, nie zauważając wcześniej objawów, dowiedziałam się z wyników badań, że mam Hashimoto.
A co to jest to Hashimoto? Czym ono się objawia? Jak zauważyłeś?
Objawia się tym, znaczy później jak zaczęłam analizować swoje życie, jak już wiedziałam, że mam Hashimoto, bo zrobiłam wyniki badań, zbadałam właśnie FT3, FT4, anty-TPO, wszystkie takie tarczycowe.
Mhm. Bo nic nie rozumiem, tak?
Ale to jest taki podstawowy panel badań z krwi.
Tak.
Zauważyłam u siebie faktycznie ospałość, brak motywacji do działania, problemy z cerą, problemy z włosami, z paznokciami, problemy też z jelitami, co później też zapoczątkowało u mnie SIBO, o czym też pewnie porozmawiamy.
Mhm.
Więc tak naprawdę wszystkie takie objawy, które przeszkadzały mi w normalnym funkcjonowaniu jako dla aktywnej osoby, która jeszcze wtedy rozpoczynała swój udział w programie telewizyjnym, więc no, chciałam zaangażować się na 100% ze swoją całą energią i niestety ja potrafiłam wracać z treningu, po prostu spać w make-upie, w ciuchach, wstawać i tylko jeść, więc to jest taki...
A miałaś rzeczy, które przeszkadzały ci po prostu. Okej, czyli ten sen dopadał cię o każdej porze dnia i nocy, tak?
Tak, zmiana nastroje to po prostu rozwalało tak naprawdę mój cały dzień, bo mój partner też musiał się nauczyć ze mną żyć na nowo, bo jakby też nie ogarniał, co się ze mną dzieje.
Tak, wiesz co, kobiety, które mają Hashimoto, narzekają na to, że partnerzy po prostu uciekają i nie dają rady, bo ta zmiana nastrojów jest po prostu góra-dół cały czas.
Tak, niestety.
No i te różnice w tym dobrym i tym złym samopoczuciu są gigantyczne. Czy to rzeczywiście tak jest?
Tak, tak. Ja potrafiłam jednego dnia wsiadać do samochodu i być radosna.
Tak.
Jedziemy, jakaś chwila wymiany zdań, ja już płakałam, krzyczałam na mojego partnera i później znowu już się śmiałam i więc tak naprawdę ja podziwiam go, że on ze mną wytrzymał i nie uciekł z chaty, naprawdę, bo jak rozmawiałam z niektórymi dziewczynami, które też zgłaszały się do mnie o pomoc, to właśnie mówiły, że niestety zostały same, bo partner nie rozumiał, albo rodzina nie rozumie, albo lekarze, co najgorsze, nie rozumieją, że tak naprawdę jest problem, że mają problem.
Mhm. Mhm. Że jest problem.
Tak.
Hashimoto ma wpływ na to samopoczucie, na relacje z drugim człowiekiem, tak jak powiedziałaś, ale co jeszcze bardzo przeszkadza w tej chorobie?
Taka bezradność moim zdaniem, bo tutaj musimy się posilić faktycznie tą dietą, co też dużo osób bagatelizuje, bo myśli, że tylko weźmie hormon tarczycy typu Letrox albo Euthyrox, to jest tak najbardziej popularne dwa leki, a już zapomnął tak naprawdę o tym, żeby zmienić na przykład swój styl życia, żeby trochę przemyśleć tak naprawdę, jak się do tej pory prowadziliśmy, bo ja też byłam bardzo aktywną, bardzo zapracowaną osobą, zawsze stawiałam sobie jakiś cel.
I będzie zdrowy.
Jeszcze on się nie kończył, już myślałam nad kolejnym i już robiłam, myślałam nad kolejnym i tak naprawdę ciągle byłam w biegu. 100% swojego czasu wykorzystywałam maksymalnie pod kątem treningowym, jakimś edukacyjnym i tak dalej.
No tak, ale jak chcesz spać, to raczej nie masz siły na trening.
No właśnie, później się tak stało, że jednak już mnie ścinało z nóg i nie miałam ochoty na ten trening, nie miałam siły na ten trening. Później jak się pojawiły też problemy z jelitami, czyli wzdęcia brzucha, to tak naprawdę nie było możliwości trenowania, bo był taki dyskomfort, że wyłączało mnie totalnie z treningów.
Hashimoto przeszkadza również w tej intymnej strefie życia. Mam na myśli życie seksualne.
Tak, tak. Tu też jest właśnie fragment w tej książce zatytułowany W łóżku z Hashimoto.
Tak jest? Mhm.
I to też jest bardzo, tak.
Czy da się iść do łóżka z Hashimoto?
<laughs> No taka przenośnia, ale jeśli chodzi o bliskie relacje, to faktycznie kobiety mają z tym problem, z tą taką wstydliwością, bo ciało się zmienia, nie oszukujmy.
Mhm.
Niektóre reagują bardzo różnie na objawy Hashimoto, na przykład bardzo szybko tyją, puchną wodą, nabierają wody i się bardzo źle z tym czują, wstydzą się po prostu pokazać przed partnerem, a jeśli właśnie w moim przypadku jeszcze SIBO było, to te problemy takie no, jelitowe, no to już ten dyskomfort jest taki, że...
Źle się z tym czują, tak. No właśnie, co to jest SIBO? Czym jest SIBO?
SIBO, najprościej mówiąc, jest to przerost flory bakteryjnej w jelicie cienkim. Czyli objawia się to, to jest spowodowane po prostu złą perystaltyką jelit, czyli tym, jak powinno się pokarm trawić, kiedy, w której części naszego jelita i tak dalej.
Mhm.
I po prostu przez jakieś zaleganie różnych bakterii robi się po prostu taki nadmiar i powstaje też wodór i metan z tych przemiany materii, który to tak naprawdę powoduje to SIBO i różne dolegliwości, te objawy, które pojawiły się od razu u mnie. Też tak naprawdę ja nie wiedziałam wcześniej, co jest SIBO.
Mhm.
Zaczęłam później <laughs> tak naprawdę gdzieś tam czytać.
To wyszło w trakcie.
Tak, tak, to w ogóle
Choroba Hashimoto ma również negatywny wpływ na pewne decyzje, które są naturalne w życiu kobiety, czyli na przykład powiększenie rodziny, zajście w ciążę.
rodzina. Mhm.
Czy z Hashimoto w ogóle łatwo jest zajść w ciążę? Czy to jest możliwe?
Jeśli wcześniej się za to zabierzemy i faktycznie zgłosimy się do lekarza, ginekologa, endokrynologa, to tak jak najbardziej możemy zajść w ciążę. Nie ma z tym problemu, bo mam też znajome, które bez problemu zachodzą, rodzą bezproblemowo i tak dalej.
Mhm. Tak.
No a najgorzej, jeśli trafimy, albo po prostu jak już zajdziemy w ciążę i trafimy do lekarza i na przykład on powie, że ale tutaj jest problem z tarczycą. Co gorsze, niedoczynność, nadczynność. I wtedy już się pojawia problem, ale można, tylko czasami po prostu trzeba się za to wcześniej do tego się przygotować i wyedukować.
Czy lekarze w ogóle, a powiedz mi, lekarze od razu widzą i wiedzą, czy tę chorobę po prostu nawet przeciętnemu fachowcowi łatwo jest rozpoznać?
W moim przypadku było tak, że faktycznie z badań już było widać, że mam Hashimoto, plus jeszcze oczywiście robiłam inne badania typu USG tarczycy, więc u mnie ja byłam takim 100-procentowym przypadkiem, tak, ale jak poszłam do mojej pierwszej doktor endokrynolog, to niestety, no jakby, niestety, niestety nie chciała mi jeszcze pomóc pod kątem też właśnie przepisania hormonów tarczycy, tylko tak naprawdę zapytała, jak funkcjonuję, jak się odżywiam.
Mhm. Przykładem książkowym.
Powiedziałam oczywiście i powiedziała, że wszystko jest okej, bez zmian, tak naprawdę proszę się uspokoić, nic się nie dzieje, ewentualnie jak coś się pogorszy, jakieś samopoczucie, to proszę się zgłosić ponownie. A co później się okazało, musiałam zmienić tą dietę, bo dietoterapia, czyli terapia i leczenie dietą jest tutaj kluczowe, więc no, zostałam trochę z kwitkiem odesłana i musiałam przetrawić po prostu parę miesięcy i poszukać nowego lekarza, no ale udało się.
Mhm. No właśnie, to już weszłyśmy w tę dietę. No dobra, ale to porozmawiamy o tej diecie, bo ta dieta jest kluczowa w leczeniu tej choroby.
Mhm.
Farmakologia to jedno, fachowiec, dobry lekarz, który się nami opiekuje, to drugie, ale dieta jest najważniejsza.
Tak.
Skąd my mamy wiedzieć, jak się odżywiać, co eliminować i czy rzeczywiście są pewne mity, które stały się prawdą w przypadku tej choroby?
Mhm, mhm. Najlepiej od razu, jeśli chcemy podjąć się kompleksowego badania, znaczy, przepraszam, leczenia, to najlepiej zgłosić się właśnie po pierwsze do odpowiedniego lekarza, który przepisze nam suplementację plus leki.
Mhm. Jak go szukamy? Szukamy kogoś, kto choruje i mówi, że ten fachowiec jest dobry?
Najlepiej z polecenia, ja też z polecenia szukałam, mówię, poszłam do pierwszego lepszego endokrynologa i gastrologa i to się źle skończyło, więc szukałam dalej z polecenia i się udało na szczęście, ale też oczywiście zgłosiłam się od razu do dietetyka klinicznego.
Najlepiej. Mhm. Tak?
A więc mam już jakby dwie panie, które się mną zajmują i bez tego tak naprawdę nie dałabym sobie rady, bo to już nie jest, to nie jest taka po prostu, tak jak my rozpisujemy z moim narzeczonym plany treningowe i żywieniowe i faktycznie to nie jest takie proste, to jest bardzo skomplikowane, no jeśli chodzi o SIBO, to już jest grubsza sprawa, a jeśli chodzi o Hashimoto, najlepiej wyeliminować gluten oraz laktozę, wyeliminować produkty przetworzone, no to jest jakby no, oczywiste.
To nie jest takie proste. Mhm. Tego jest najwięcej chyba na rynku w tej chwili.
Najwięcej, najwięcej. Więc ja polecam gotowanie samemu, <laughs> bo wiemy tak naprawdę, co wkładamy do gara, tak się wyrażę. Więc też gotuję sama i się bardzo dobrze czuję, już naprawdę moje samopoczucie się polepszyło. Też eliminujemy cukier, eliminujemy też rośliny strączkowe, więc tutaj też dużo osób mówi, kurczę, no ale znowu muszę wejść na dietę, albo w ogóle słowo dieta to już tak trochę paraliżuje.
Mhm.
Ale gwarantuję, że takie pozytywne zmiany nawyków żywieniowych pozostaną, opłacają się, pozostaną już na pewno do końca życia, samopoczucie się poprawi, o niebo lepsze będzie, więc tutaj nie, proszę się nie bać i tutaj zmienić na pewno te nawyki żywieniowe.
One się opłacają. Czy ta choroba Hashimoto to jest choroba, gdzie potrzebne jest wsparcie drugiej osoby? Takie naprawdę mocne wsparcie?
Tak, tak. Moim zdaniem tak, bo ja też potrzebowałam tego wsparcia, bo ja jako osoba bardzo aktywna, która nie mogła zaakceptować tego, że spadło na nią to, że jest chora na Hashimoto i jeszcze SIBO, no tak naprawdę bym mogła leżeć z depresją, kołdra na głowę i nie wychodzić i nie realizować już w ogóle dalszych swoich planów.
Mhm.
I gdyby nie mój narzeczony, który tak naprawdę od razu pobiegł po książkę i zaczął się edukować, a ja płakałam w poduchę, i który mnie pilnował, czy wzięłam leki, czy ugotowałam sobie jedzenie wychodząc z domu, żebym była przygotowana zawsze na każdą ewentualność, to nie wiem, czy bym sobie tak do końca dała radę, albo w tak szybkim czasie.
Mhm.
Faktycznie potrzebowałam.
A po jakim czasie zobaczyłaś różnicę w swoim samopoczuciu?
Zanim ja trafiłam też do lekarza, potem jak się dowiedziałam tego odpowiedniego, zaczęłam tą dietoterapię, zaczęłam też z lekarstwami przygodę, no to tak po roku ponad. No ale po 2 latach, tak, a po 2 latach powstała książka, więc też potrzebowałam tego czasu, żeby sobie to wszystko w głowie nauczyć się żyć, tak fajnie żyć, żeby właśnie móc innym przekazać, że da się żyć z tą chorobą fajnie i że to nie jest nic strasznego.
No to bardzo długo. Żeby się nauczyć? Mhm.
Myślałam, że będzie gorzej. Faktycznie gorzej było z SIBO. Tak jak teraz sobie analizuję, to SIBO bardziej mi doskwierało.
SIBO trudny. Mhm.
Tak, bo jeśli chodzi o Hashimoto, to bardziej czułam to pod kątem emocjonalnym i takim, że no te zmiany nastroje, czasami taki brak chęci wstania z łóżka, ale SIBO to jednak wygląd, tak? No, ja dla osoby, która gdzieś tam pracuje ciałem, powiedzmy, jako fitness, motywuję ludzi, prowadzę aktywnie social media i gdzieś chcę pokazywać, tak?
No, no.
I że ten trening mi sprawia radość i jest progres, a tego nie widzę tak naprawdę, to idzie w drugą stronę, to jest trochę takie demotywujące, ale już mówię, już jest dużo lepiej niż było i to SIBO bardziej mi doskwierało.
To trochę boli.
Jednak ten brzuch tak strasznie opuchnięty to nie jest nic fajnego.
Nie jest to nic fajnego.
<laughs> Nie, nie, absolutnie.
Napisałaś książkę. Ta książka to jest poradnik dla każdego, kto dziś dowiaduje się, że jest chory?
Nie teraz, ale mi się wydaje, że to też jest książka dla osób, dla partnerów przede wszystkim, bo też jest na przykład...
Mhm. A dla osób, które muszą z tym żyć tak nienamacalnie, tylko tak obok.
Tak, właśnie, tak, dokładnie, bo na przykład jest właśnie fragment, gdzie Emilian się wypowiedział i też daje swoje jakieś tam rady, więc mi się wydaje, że to jest idealna książka dla partnerów osób chorych, dla osób, które też właśnie prowadzą takie życie w pędzie i które na przykład nie wiedzą, co to jest SIBO, a podejrzewają, bo gdzieś na przykład już trochę wygooglowały na przykład, co to jest SIBO, a chciałyby się dowiedzieć czegoś więcej, bo tak naprawdę ja, szukając jakichś informacji, nie znalazłam żadnej literatury na ten temat.
Mhm. Mhm. A ty jak się dowiedziałaś, że jesteś chora, to wiedziałaś cokolwiek na temat tej choroby?
Nie, nie.
Zero.
Zero, nic.
Zero.
Naprawdę, tak naprawdę, no nic nie wiedziałam. Dowiedziałam się od koleżanki, bo ona to miała, bo obserwowałam ją oczywiście w social media, też uprawiała ten sam sport co ja, uprawia aktywnie jeszcze, więc od niej się dowiedziałam, ona mi gdzieś tam pierwsze kierunki dała, wskazówki, a później już poleciało masowo, więc tak.
Poleciało. Czy na ten moment choroba przeszkadza ci w twojej pracy? Przypomnę, że jesteś trenerką fitness, więc pracujesz ciałem.
Tak.
Uprawiasz bardzo, myślę, że Dużo aktywności fizycznej na co dzień i ten dzień każdy jest dla ciebie aktywny.
Mhm. Tak.
Potrzebujesz dużo energii, dużo kalorii spalasz, dużo ruchu.
Tak naprawdę każdy dzień jest jedną wielką niewiadomą. Ja tak wstaję, to tylko od razu jest, no może to jest dobre, może to jest złe, ale od razu patrzę na stan swojego brzucha, od razu też patrzę na, nie wiem, poziom wody w organizmie, tak tylko wzrokowo, bo tak, tutaj też właśnie bardzo ważne jest, żeby pić, uzupełniać te płyny, no ale czasami mogę wstać bardzo opuchnięta wodą, no bo hormony.
Tak. Trzeba pić. Mówisz o twarzy.
Twarz, tak. A innego dnia mogę wstać bardzo taka rześka, lekka i no więc to jest taka sinusoida tak naprawdę.
I od czego to zależy? Właśnie od diety, od tego, co zjadłaś wcześniej?
Od diety, też o tym, ile godzin spałam, tak jak ten wcześniejszy dzień wyglądał, a tak naprawdę to jest bardzo...
Czyli ta higiena życia przy tej chorobie też ma duże znaczenie.
Tak, tak. No ale też no niestety ten układ hormonalny jest bardzo delikatny i tutaj też musimy na to patrzeć i tego pilnować i postarać się nie stresować. To oczywiście wiemy, że w tych czasach jest trudne.
No wiadomo, że to jest trudne. Mhm.
Ja też jestem osobą, która też przejmuje się wszystkim i też dba o jakieś dobro innych i tak trochę mi to ciężko tym przychodzi, ale już jest dużo lepiej niż było, pracuję nad tym. No więc ten dzień jest, tak mówię, bardzo różny. Najgorzej jest to, jak śpię te 9 godzin i nie mam siły wstać i bym jeszcze poleżała, no ale wtedy wiem, że ten dzień już będzie stracony, więc muszę na siłę tak wstawać.
Mhm. Mhm.
I faktycznie to jest chyba najlepsze, żeby takie przemóc się i trochę zacząć walczyć z tą przeciwnością.
Czyli motywacja. Mhm. Może taka wręcz wojskowa dyscyplina do tego jest potrzebna.
Mi się wydaje, że tak. No sport mi na pewno, tak, bardzo dał mi dużo sport, jeśli chodzi o właśnie taką dyscyplinę, o przezwyciężanie jakichś swoich słabości, o trzymanie diety przede wszystkim, no bo tutaj też jest bardzo ważne, na przykład pod kątem SIBO dieta jest tutaj jeszcze, <laughs> powiem, gorsza niż Hashimoto, bo to jest
Że budzik i baczność i... Tak. Tak. I jeszcze gorsze. To jest, przypuszczam, w ogóle oddzielny temat na oddzielne spotkanie, bo...
tak, to jest tak pokrótce powiem, że to jest dieta low FODMAP, czyli bardzo eliminacyjna. Ja też robiłam test na...
A co ty możesz na ten moment jeść w takim razie? Ryż?
Teraz już jest trochę lepiej, już wyszłam na wyższy poziom, że tak powiem, trochę rozszerzoną mam tą dietę, ale faktycznie wszystko muszę gotować, nie mogę nic surowego, czyli wszystkie owoce, warzywa, które dodaję do posiłków, muszę je gotować na taką miękką papę, na oliwie z oliwek, w wodzie oczywiście.
<laughs> Ryż? Mhm. Tak.
Najlepiej zmiksować, żeby to też miało taką najszybciej przyswajalną i najbardziej taką, no mówię, papkę, formę, żeby to nic nie zalegało w jelitach, więc i te posiłki też mam ograniczone, nie jem tak jak wcześniej, czyli na przykład 4-5 razy, tylko 3, żeby te jelita też miały czas na odpoczynek, na takie jakby przemielenie tego pożywienia, więc muszę sobie rozłożyć tak to godzinowo, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Czyli w twoim wypadku w ogóle nie ma mowy o jakichś takich skokach w bok kulinarnych, że raptem masz ochotę na kebaba.
Nie. Nie, absolutnie. W tym momencie nie, ale to też jest pocieszające, że SIBO można wyleczyć szybko, jeśli faktycznie się do tego zabierzemy mądrze.
Nie. Mhm. Okej.
I dietę tą low FODMAP też nie powinno się za długo trzymać. To jest 3-4 miesiące max. Później oczywiście ją rozszerzamy, też pod okiem dietetyka klinicznego.
Ale jest z górki, tak?
I wtedy już jest z górki. Jest szansa, że faktycznie po tej dietoterapii i antybiotykoterapii możemy wrócić już na taki, oczywiście nie mówię, że od razu już koniec diety i rzucamy się na fast fooda, tylko stopniowo sobie rozszerzamy, wprowadzamy sobie te produkty, które mogły nas uczulać, mogły powodować ten dyskomfort i wtedy też musimy po prostu znać swój organizm i tak na tyle go obserwować, żeby po prostu świadomie jeść.
Jest łatwiej. Oczywiście. Delikatnie i powoli.
Bo musi, tak, świadomie jeść.
Jeść, świadomie jeść. No właśnie, jeżeli teraz jecie śniadanie, bo taka godzina, że 8:48, być może ktoś z was właśnie otwiera coś i zaczyna jeść, to zróbcie to z głową.
<laughs> Smacznego. <laughs>
Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Tak, dziękuję bardzo.
Kasia Dziurska.
Pozdrawiam wszystkich.